No siemanko, dzień dobry, witam serdecznie na kanale, Michał z tej strony. Drodzy Państwo, dzisiaj polecimy sobie szybki, łatwy testnecik, obudowany w ogóle całym Crew trzy, Discordem i tam jest sporo do roboty. I ten testnet będzie mieć swoje nagrody. Także trzeba będzie się tutaj trochę postarać, ale o tym przekonamy się za chwilę. Zapraszam na intro! Chodzi mi konkretnie o Aptos Yields i ten testnet kończy się dwudziestego czwartego, czyli mamy tylko dwa dni. I teraz tak, drodzy Państwo, mamy tutaj sześćdziesiąt dwa tysiące tokenów I przeznaczonych właśnie dla testerów. Potem mamy trzydzieści siedem tysięcy dla osób zbierających, wypełniających zadania na Crew trzy. I dodatkowo tutaj jeszcze będzie jakiś Aptos Notes, ale to jest coming soon. I tutaj mamy wszystkie linki potrzebne. I co musimy zrobić? Generalnie musimy zrobić trzy depozyty. Trzeba wskoczyć do kranika A P T i później wrócić na tą aplikację po dwudziestu czterech godzinach i kliknąć ten snooze. Ja generalnie nagrywam już to wideo drugi raz, także depozyty... <laughs> Kurwa, nie śmiej się. Także depozyty mam już zrobione i tutaj możemy wskoczyć na szybko do kranika. Zobaczymy tylko, czy kranik działa. A no już nie działa, bo przed chwilą go zmolestowałem, <laughs> także mi już nie działa, ale przed chwilą jeszcze działał. Dobra, i teraz wbijamy tutaj na aplikację, łączymy się oczywiście naszym portfelem po testnecie Martian Approve. Nie wiem, czy widzieliście, ale Martian obsługuje już e, sieć S U I, także super fajnie, chyba dlatego ostatnio były te turbulencje, że nie chciał się ten portfel nigdzie łączyć. Tutaj na testnecie oczywiście łączymy się i mamy trzy boksy tutaj. Oni oferują bardzo duży wzrost z inwestycji, trzynaście procent tu jest, tutaj jest dziesięć i dziewięć. Nie wiem, jak to będzie działać na mainnecie, ale póki co sobie testujemy tylko na testnecie i musimy tutaj zrobić depozyt na właśnie minimum dziesięć aptosów. Ja walę jedenaście. Zatwierdzamy i elegancko. Dobra, tutaj walimy dziesięć. Zatwierdzamy, potwierdzamy na naszym portfelu i lecimy dalej. Ostatnia bramka, dajemy depozyt, ok. I tutaj teraz mamy nasze nagrody. W ogóle są tutaj reflinki, także mój reflink będzie oczywiście w opisie. I tutaj właśnie musimy wrócić po dw-, około dwudziestu czterech godzinach, żeby kliknąć tego snooza. Tutaj są te boksy moje, tutaj jest ten, którego zrobiłem wcześniej, tutaj jest ten, którego zrobiłem teraz i coś tutaj już mi się zarabia. Dobra, to jeśli chodzi o testnet, to to by było na tyle. Później wbijamy do nich na Discord. Tutaj na Discordzie trzeba zrobić screenshota, tak żeby było widać, gdzie daliśmy te depozyty i żeby było widać również nasz adres. I razem z adresem tutaj to wklejamy, a później jak wejdziemy sobie na Crew trzy, to tutaj również jest takie zadanie, gdzie trzeba wkleić screenshot, gdzie będzie widać nasz adres, więc również możecie użyć tego samego screenshota, wrzucić je tutaj. Ja już akurat to zrobiłem, także nie mogę Wam pokazać, ale jest tutaj naprawdę dużo zadań, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że nie zostanie ta aplikacja zaatakowana przez żadne boty. No jest tutaj kilka stopni weryfikacji, także mam nadzieję, że będzie ok. Tylko nie wiem, skąd oni w ogóle wyciągają takie, takie szalone procenty. Możliwe, że to jest tylko na testnecie. No bo tak, to, to ja nie wiem. Jeśli chodzi o Crew trzy, to mamy tutaj leaderboard i oczywiście nagradzani będą tylko osoby z top sto. Więc trzeba tutaj trochę powalczyć, trzeba tutaj trochę porobić tych zadań. Niektórzy już sobie ustanowili tutaj dość mocną pozycję, chociaż ten testnet działa od kilku dni. Nie no, od czternastego w sumie. Dobra, ale wydaje mi się, że to by było na tyle. Chyba powiedziałem Wam wszystko, co musicie wiedzieć, także życzę powodzenia w wypełnianiu wszystkich zadań w testnecie i zostawcie jakąś łapkę w górę i komentarz dla zasięgów. Siemanko, pozdrówki, yo!